Hej, witam Cię bardzo serdecznie na podsumowaniu sesji środa. Zobaczmy, co się dzieje na rynku światowym, rynku krypto oraz tradycyjnie dokonajmy podsumowania warszawskiego parkietu. Jak zostajesz ze mną, pamiętaj o formie podziękowania. Wystarczy, że wrzucisz łapę w górę i komentarz, a dla wszystkich nowych widzów e, zachęcam do subskrypcji i dzwoneczka, aby zostać ze mną na dłużej. E, jak masz jakieś ciekawe info i newsy, to oczywiście podziel się z nimi w komentarzu, a ja zaczynam już o tym informacji ze świata. Rosja nad gospodarczą przepaścią, największy kryzys ery Putina. I widzimy oczywiście, że paraliż kraju spowodowany pandemią szkodnika oraz spadające ceny ropy naftowej to dwa ciosy, które spadły na rosyjską gospodarkę. Nadchodzący kryzys ma być najgorszym załamaniem epoki Władimira Putina. Tu oczywiście widzimy tą prognozę na wykresach i teraz zerknijmy sobie, co mówił jeszcze o tym Bloomberg. Jak widzimy, z kolei agencja Bloomberg szacuje, że w całym drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku roczna dynamika rosyjskiego P K B wyniesie minus szesnaście procent. Lecimy dalej. Rolls-Royce zwolni dziewięć tysięcy pracowników. Jak widzisz, brytyjski koncern ogłosił w środę, że zamierza zwolnić co najmniej dziewięć tysięcy z pięćdziesięciu dwóch tysięcy pracowników i być może zamknie niektóre fabryki, czyli widzimy, że również no, na zachodzie szkodnik robi konkretną robotę. No i nie, nie byłoby tygodnia bez informacji właśnie z branży motoryzacyjnej. Jak widzisz, sprzedaż nowych aut w Europie nawet o dziewięćdziesiąt siedem procent w dół. I zerknijmy sobie, które kraje najmocniej ucierpiały, gdzie ten spadek jest największy. We Włoszech minus dziewięćdziesiąt, prawie osiem procent, w Hiszpanii dziewięćdziesiąt sześć procent, w Irlandii dziewięćdziesiąt sześć procent. Zerknijmy tutaj na zestawienie, gdzie jest Polska minus sześćdziesiąt siedem procent. Przewinę Ci jeszcze, żebyś mógł sobie zerknąć na pozostałe kraje. No naprawdę wygląda to dosyć nieciekawie. Załamanie w danych z rynku pracy, efekt zwolnień i urlopów. W kwietniu duże firmy wycięły ponad sto pięćdziesiąt tysięcy etatów, co jest absolutnie rekordową redukcją zatrudnienia we współczesnej historii Polski. Po raz pierwszy od ponad siedmiu lat odnotowano realny spadek przeciętnego wynagrodzenia. Oczywiście widzimy to na wykresie. Mam nadzieję, że oczywiście u Ciebie wszystko ok, że nie dotknęła Cię żadna nieciekawa sytuacja związana z tym wszystkim, co teraz się dzieje po zamknięciu gospodarek. Kina i teatry zostaną otwarte w czerwcu i to informacja oczywiście myślę, że wszystkich kinomaniaków będzie cieszyć. Zobaczymy oczywiście, w jakim nowym reżimie sanitarnym uda im się to odpalić. I informacja ze spółek. Biomaxima dostarczyła pierwsze testy na szkodnika do Francji. No i co? I kurs oczywiście eksplodował. Też spółki, jeżeli chodzi o szkodnika, pogromcy, no naprawdę są bardzo wrażliwe na wszelkiego typu informacje. Wystarczy jakiś news i od razu jest pik do góry. I to samo dzisiaj przydarzyło się Biomaximie. Zaraz zobaczymy to oczywiście w szczegółach. Zarząd K G H M-u rekomenduje przekazanie całości zysku za dwa tysiące dziewiętnasty rok na kapitał zapasowy.
I niestety to jest smutna informacja dla wszystkich, którzy gdzieś budują szczególnie długoterminowe portfele dywidendowe, bo kiedy taki wielki koncern również wycofuje się z wypłacenia dywidendy, no to niestety na pewno jest to bolesne. No i przejdźmy teraz do e, króla, króla gamingu, bo C D Projekt naprawdę szaleje. Jak pamiętasz moje nagranie z ubiegłego roku, kiedy jeszcze daleko, daleko było do historycznych szczytów Optimusa, mówiłem uparcie, że te trzy siedem siedem to zobaczymy na C D Projekcie prędzej czy później, no to teraz tak naprawdę to już bliżej jest czterysta złotych. Szczyt Optimusa już jest pokonany, a do premiery Cyberpunka jeszcze daleko. Sam jestem ciekawy, gdzie oni wylądują, ale no naprawdę cisną mocno. C D Projekt prawie najcenniejszą spółką gamingową w Europie. Wartość rynkowa C D Projektu niemal zrównała się z kapitalizacją Ubisoftu, największej spółki gamingowej notowanej w Europie. To zjawisko o tyle interesujące, że pod względem skali działalności obie firmy wciąż dzieli przepaść. I co tutaj, na co warto zwrócić uwagę również, jak widzisz tutaj dwudziestego maja po południu wartość rynkowa C D Projektu wyniosła przeszło trzydzieści siedem i ponad osiem dziesiątych miliarda złotych przy cenie jednej akcji na poziomie trzysta dziewięćdziesiąt trzy złote siedemdziesiąt groszy. W tym samym czasie Ubisoft był wyceniany na równowartość niemal trzydziestu ośmiu miliardów złotych. Warto mieć na uwadze fakt, że przy tym zbliżonych wartościach wystarczy zmiana kursu akcji o kilka złotych, aby odwrócić kolejność obu spółek. To, co również warto tutaj zwrócić uwagę, to w marcu dwa tysiące dwudziestego roku C D Projekt stał się najważniejszą spółką krajową notowaną na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Pod względem wartości rynkowej producent Wiedźmina prześcignął między innymi P K N Orlen, P K O B P oraz P Z U. Aż niewyobrażalne. Tak wielkie tuzy. Kosmos. Gratulacje oczywiście. No, C D Projekt, trzymamy kciuki. Naprawdę myślę, że ta sytuacja będzie się bardzo dynamicznie rozwijać, a do premiery jeszcze ho, kawałeczek. No i na koniec oczywiście również info ze spółki gamingowej Drug Dealer Simulator zarobił już ponad milion dolarów i to na pewno cieszy wszystkich fanów spółki Movie Games. Jak widzimy, e, osiągnęła zyski ze sprzedaży na poziomie ponad jednego miliona dolarów. Niedawno wydany symulator już teraz stał się najlepszą produkcją w historii studia. Akcje Movie Games znajdują się obecnie w okolicach historycznych szczytów z wyceną przekraczającą sto pięćdziesiąt milionów złotych. Od debiutu w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku kurs spółki wzrósł już ponad dwieście procent i jest to jedna z najbardziej wyróżniających się studiów ze stajni Playwaya. A jak oglądasz moje przeglądy spółek gamingowych, no to wiesz, że Playway jak dla mnie to jest taką wylęgarnią spółek gamingowych. Zresztą widzimy ich mnóstwo na warszawskim parkiecie, które no niejednokrotnie dały sporo zarobić wszystkim inwestorom i powinniśmy tylko pogratulować. No i bacznie obserwować, co tam z tej, z tego inkubatora Playwaya jeszcze się oczywiście na nasz parkiet będzie wybierać. Przechodzimy teraz tradycyjnie do podsumowania rynku teraz światowego. Zobaczmy, co tam na Dow Jonesie słychać. Widzimy, że no tutaj panowie dzisiaj sesja mocno wzrostowa, podnoszą się po wczorajszej korekcie dwadzieścia cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa punkty. Oczywiście sesja cały czas trwa. Pytanie, czy znów będą chcieli testować poprzednie szczyty, czy będzie jakieś odpadnięcie, czas pokaże. S and P pięćset już jest bliskie testowania wczorajszego szczytu, czyli po wczorajszej korekcie również mamy ruch wzrostowy dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dwa punkty. Daksik również ciśnie do góry jedenaście tysięcy dwieście cztery punkty i blisko już testowania poprzednich szczytów. Pytanie, czy już będą domykać tą lukę, czy jeszcze jakieś odpadnięcie. Zobaczymy. Daj znać w komentarzu, jak Ty to widzisz. Ropa, ropa również w istotnym miejscu, bo już panowie tutaj tymi cieniami testują się, jeżeli chodzi o poprzednie szczyty, czyli tak naprawdę zostaje do przetestowania tylko właśnie to, ta luka, pierwsza granica, która być może będzie stanowić jakiś opór dla niej. Zobaczymy, tu jest ten oczywiście, pamiętasz, pamiętny krach na ropie. W tym momencie trzydzieści pięć dolarów siedemdziesiąt centów za baryłkę. Nasdaq, no Nasdaq to już kurczę, no popatrz, jak to wygląda. Wczoraj się widzieliśmy, ruch korekcyjny, popatrz dzisiaj, dzisiaj to już jak niewiele im brakuje, można sobie to przeliczyć. No podejrzewam, że jakby chcieli, to by dzisiaj przetestowali ten poprzedni szczyt, historyczny szczyt na Nasdaqu, dziewięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem punktów i ciśnie bez opamiętania do góry. Srebro, srebro również ciśnie, będzie testować poprzednie szczyty z siedemnaście dolarów czterdzieści jeden centów za uncję. Złoto również dzisiaj ponad wczorajszą sesją, ale widzimy, że dzisiaj taka niepewność, wycofują w tym momencie, chociaż sesja cały czas trwa, tysiąc siedemset czterdzieści pięć dolarów za uncję. Za to waluty dzisiaj pewnie, złotówka znów się umacnia, cztery dwadzieścia siedem za franka, euro tanieje również cztery pięćdziesiąt trzy i dolar to już w ogóle w osłabieniu cztery dwanaście. Widzimy dosyć spore osłabienie na dolarze. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, no to zbliżamy się również do ważnego, istotnego miejsca. Zobaczymy, czy w ogóle paliwa i sił wystarczy naszemu indeksowi głównemu do tego, żeby podszedł do tych poziomów tysiąc sześćset pięćdziesiąt punktów. Zaraz w szczegółach oczywiście na to zerkniemy. Indeks strachu pięćdziesiąt dwa. Widzimy, że coś się zaczyna dziać. Oczywiście jutro o dwudziestej pierwszej dodatkowe nagranie tylko i wyłącznie poświęcone krypto. Zobaczymy w szczegółach, co tam się dzieje. sześćdziesiąt już niecałe siedem procent dominacja bitcoina. Czyżby coś się na altach zaczęło dziać? Bitcoin kosztuje dziewięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt siedem dolarów, rośnie niespełna procencik do góry. W topowej dziesiątce czołowych projektów światowych nie ma żadnych spektakularnych wystrzałów, poza Tezosem, który piąteczkę dorzucił do góry, czy też Cardano również piąteczkę. A jeżeli chodzi o topowe projekty, to tutaj Theta dwadzieścia sześć procent do góry, Steam dziewiętnaście, siedemnaście, Unbright, OmiseGO czternaście, trzynaście, Icon i Crypterium dziesięć. To jest ten top światowych projektów z topowej setki. Jeżeli chodzi o wynik ujemny, to Electroneum minus siedemnaście procent, Hyperion trzynaście procent, Digibate dziewięć sześćdziesiąt dwa czy pięć procent Hedera Trade to są te największe spadki. A jak oczywiście jeszcze nie rozpocząłeś przygodę ze swoim z nowymi walutami cyfrowymi i jeszcze tematyka jest Ci obca, no to pamiętaj, że tutaj podlinkowuję giełdy, z których sam korzystam. Rejestracja, jak i również prowadzenie tych rynków jest darmowe i możesz stać się szczęśliwym posiadaczem jakiegoś ułameczku już danej krypto, bo nie musisz kupować całego bitcoina, wystarczy, że kupisz jakąś tam um, miejsce. Pff, sam widzisz, że tam jest miejsce, jakiś kosmos, możesz sobie dosłownie jakiś taki promil tego bitcoina kupić, czy też jakichś innych krypto, które Cię zainteresują, ale już zaczniesz przygodę właśnie z tym światem cyfrowych walut. I zerknijmy sobie teraz już na to, co myślę wszyscy czekamy, czyli już polskie podsumowanie. Zobaczmy tutaj spółki produkcyjne, czyli jest produkcja podstawowa i chemia. Możesz tutaj oczywiście coś od siebie dorzucić. Lista YouTube'owa, to co chcesz mieć na bieżąco na pierwszy ogień i hity tydzień drugi, czyli to, co będę usuwał. One More przerzuciłem już do tygodnia pierwszego, bo były dwa zgłoszenia, czyli to na bieżąco będziemy obserwować. Masz na to wpływ, bo jak widzisz obecne spółki, czyli widzimy, że One More i Maciej dodał, również dodał G T C, Paweł tutaj dorzucił no, całą listę, to było wymagające, żeby to wszystko dodać, ale oczywiście jeżeli chcesz również coś zobaczyć od siebie, to wrzucaj panowie. Pozdrawiam serdecznie i popatrzmy, co tutaj się ciekawego dzieje, jeżeli chodzi o dzisiejsze wzrosty. Ciasteczka, no ciasteczka cały czas prą do przodu, tam chyba nie wiem, z dwieście procent to już wykręciło nas do swoich poprzednich szczytów. Można to sprawdzić, dwadzieścia pięć procent, czyli mamy ciasteczka, mamy czekoladę, gdzie ten nasz Cambridge czekolada? No na zerze dzisiaj. Ciekawe, czy czekolada zwalczy ciasteczka i będzie na odwrót rozgrywka, zobaczymy. Boruta sześć procent, Milkpol piąteczkę, Harper dwa przecinek siedem, a na minusie mamy G L Cosmet pięć dwa, Delco trzy piętnaście, liderzy obrotu to dwa i pół miliona G L Cosmet, Harper, Bańka osiemset. Hity New Connectu na ten tydzień, które są wrzucone, przypominam, dwa tygodnie będziemy to tylko trzymać i widzimy tak, Lauren P S osiem siedemdziesiąt do przodu, Kubik trójeczkę do przodu, BitEvil trzy do przodu, K M E, to trzeba oczywiście zweryfikować, jakaś zrzuta, Vision osiemnaście, Hurtimex ósemeczka, liderzy obrotu to Kubik dwieście dwadzieścia trzy tysiące czy BitEvil sto czternaście, a ze starego tygodnia jeszcze na hitach New Connectu zostały Lauren P S, o to też jest przerzucone? Tak, no to muszę to usunąć. Widać, już są zgłoszenia, żeby przetrzymać, ok. Soft Blue piąteczka, Merlin Group czwóreczka, Brass minus pięć procent, lider obrotu to Soft Blue dziesięć baniek do góry. No i zerknijmy tutaj, o to, to dopiero trzeba zweryfikować. Rubicon wystrzelił po P K C, ile zleceń, jakiś kosmos, to trzeba zweryfikować i co tam się dzieje w ogóle, wrzućcie info w komentarzu, dlaczego to ma rosnąć, skąd ta pompka się tutaj zaczyna dziać. Kanabis siedem procent do góry, trakcja szósteczka, Libet trójeczka, a na minusie mamy Ursus sześć procent, Infoscan pięć procent, Braster cztery dwadzieścia dziewięć. W obrotach liderem jest Libet, Banieczka, Ursus siedemset pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt, trakcja.
Jeżeli chodzi o pogromców, co tutaj się ciekawego wydarzyło? Biomaxima, no poszło info, no to jest pompka trzynaście procent do góry, Inogin czwóreczkę, Medcamp jeden osiem, Selena jeden sześć, a na minusie za to Mercator traci kolejne siedem, mocne siedem procent, mocne również K R Witami siódemeczka, Blirt czwóreczka, liderzy obrotu to Mercator piętnaście milionów na, no ciekawa korekta, Biomaxima dziewięć i pół, Biomet Lublin pięć trzysta. Jeżeli chodzi o dywidendę, no to cały czas mamy te informacje, praktycznie nie ma dnia, żeby jakieś info ze spółek nie przyszło właśnie odnośnie dywidend. Ja to na bieżąco aktualizuję dla Ciebie właśnie na tej stronie. W zakładce dywidenda możesz sobie tutaj zobaczyć, co się dzieje. No dzisiaj był ostatni dzień, żeby na M W Trade się załapać na tą dywidendę. Tak więc tutaj mogłeś oczywiście w tym uczestniczyć. Kolejne spółki już czekają w poczekalni, aby oczywiście można było się załapać na dywidendę z nich płynącą. A zobaczmy dzisiejszych rekordzistów. Maxcom, czyli nasz debiutant w zestawieniu, piętnaście procent do góry, P C C Rokita też debiutant osiem i pół, Simple osiem dwa, Decora siedem procent, czyli widzimy, że rozgrywka dywidendowa w pełni. Kto ogląda moje materiały dywidendowe, to doskonale wie, o co chodzi. Są gracze, którzy uwielbiają po prostu rozgrywać spółki dywidendowe nie w celach dywidendy, tylko w celach ich spompowania przed dywidendą. N W I dziewięć siedemdziesiąt, Mercator siedem osiem, siedem osiem, Atende i to są spółki zrzucane już w tym okresie przed dywidendą. Po odcięciu na razie jeszcze nic nie mamy, po wypłacie jak najbardziej tak i tutaj E D Invest rośnie jeden procent, na plusie Intraworld i Kernel nieznacznie, a na minusie najwięcej traci K R Witami siódemeczkę, Mobruk trójeczkę, Synektik jeden pięćdziesiąt sześć, liderzy obrotu to Play, prawie trzynaście baniek, X T P trzy siedemset, tutaj prawdopodobnie oczywiście Orlen, bo jakby żeby mogło być inaczej, pewnie P K O B P, dokładnie tak, osiemdziesiąt osiem milionów kontra trzydzieści siedem. Jeżeli chodzi o gaming, zobaczmy, kto tutaj dzisiaj rozdawał kartę. T-Bull wystrzelił osiemnaście procent do góry, gratuluję dla wszystkich posiadaczy. Sherry pięknie, również siedem procent do góry, Games Operator siedem procent do góry, C A Games szósteczka do przodu, T S Games cztery dziewięć, Vivid cztery trzynaście, to są te największe wzrosty. Potem zerknijmy, jak wygląda dół tabeli. siedem Level obrywa dziesięć procent, Art Games piąteczkę, prawie pięć, The Distance, Sonka cztery osiemnaście, a jeżeli chodzi o obroty, no to tutaj w C D Projekt sto dwadzieścia siedem milionów i cztery procent do góry, trzysta dziewięćdziesiąt pięć złotych za jedną akcję. Kosmos, T S Games dziesięć i pół bańki, Playway pięć trzysta, pięć dwieście, Eleven Bit, C A Games półtora bańki i prawie bańkę dwieście Bloober. To są liderzy obrotu, jeżeli chodzi o gaming. Jeżeli chodzi o banki, to dzisiaj Getin się obudził. Getin przebudzenie. osiem dwa na plusie, Idea pięć procent do przodu, handlowy prawie trzy. Pozostałe banki nieznacznie, jak widzisz, a na minusie tylko trzy, Unicredit traci dwa i osiem, zero dziewięć, Millennium i P K O S A zero cztery. Liderzy obrotu to P K O S A siedemdziesiąt jeden tysięcy, siedemdziesiąt jeden milionów, trzydzieści siedem milionów P K O B P i Santander trzynaście baniek, sam indeks trzy tysiące osiemset dwadzieścia sześć punktów, dwadzieścia sześć setnych do przodu. A W I G Games dzisiaj mocne longi, trzy przecinek trzydzieści dziewięć procent do góry, trzydzieści tysięcy osiemdziesiąt sześć punktów. Jeżeli chodzi o O Z E, M D I Energia osiem procent do góry, Intralot trzydzieści cztery setne do przodu, a na minusie mamy Sunex dwa siedem, zero jeden Cebaton dwa cztery, Novavis dwa trzydzieści osiem, liderzy obrotu to Columbus, Banieczka, no i potem mamy dosyć dużą rozpiętość. Jeżeli chodzi o indeksy, zobaczmy, co tutaj dzisiaj było na prowadzeniu. Chemia pięć procent do przodu, Gaming trzy trzy dziewięć, Ukraina jeden dwadzieścia dziewięć, no i pozostałe, tak jak widzisz, szukajmy tych naszych głównych. S W I G osiemdziesiąt dwanaście tysięcy sto trzydzieści jeden punktów, siedemdziesiąt siedem setnych do przodu, WIG dwudziesty tysiąc sześćset pięćdziesiąt dwa punkty, siedemdziesiąt sześć setnych do przodu, M WIG czterdziesty trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery punkty, sześćdziesiąt osiem setnych do przodu, czyli widzimy, że nasze główne indeksy, które zaraz będziemy oglądać w szczegółach, na plusie. Energia w odwrocie siedemdziesiąt, C E sześć dziesiątek na minusie, telekomunikacja również, jak i M S B A S i nieruchomości nieznacznie poniżej zera. Jeżeli chodzi o indeks główny, M WIG dwudziesty, zobaczmy, co tutaj ciekawego się wydarzyło. C D Projekt cztery procent do góry, dwa procent J S W, Santander jeden przecinek sześć, a na minusie mamy Dino dwa i pół procent, P G E jeden przecinek dwa, no i poniżej zera również jest Play cyfrowy, P K O S A, P Z U Orange i C C C. Jeżeli chodzi o obroty, to C D Projekt liderem sto dwadzieścia siedem baniek, P K N Orlen osiemdziesiąt osiem, P K O S A siedemdziesiąt jeden milionów, pozostałe spółki tak jak widzisz. Jeżeli chodzi o M WIG czterdzieści, średnie spółki, zobaczmy, co tutaj ciekawego, jacy są liderzy. P K P Cargo, pięknie, osiem procent do przodu, Getin osiem, Grupa Azoty pięknie, prawie ósemeczkę, Mabion sześć siedemnaście, T S Games cztery dziewięćdziesiąt trzy, a na minusie zobaczmy Asseco S E dwa sześćdziesiąt dziewięć, Budimex dwa procent, Comarch jeden siedemdziesiąt dwa, to jest ten top od dołu, te, tam gdzie mamy oczywiście zrzuty, a jeżeli chodzi o obroty, Eurocash dziewiętnaście baniek, przebite T S Games dziesięć i pół, dziewięć siedemset Abres czy Grupa Azoty siedem czterysta. Jeżeli chodzi o S W I G osiemdziesiąt, zobaczmy te małe spółki, co tutaj ciekawego się dzieje. Ferro szesnaście procent, Wielton piętnaście procent, pięknie, Astarta dziewiąteczkę do przodu, Rainbow ósemeczkę, P C C Rokita osiem czy C A Games sześć siedem. To są te największe wzrosty na S W I G-u dzisiaj. Przewijam. Pamiętaj, ta lista długa, możesz sobie zatrzymać w szczegółach, popatrzeć na swoje spółki, być może masz w portfelu. I tak, Mercator obrywa siedem osiem dziesiątych na minusie, O A T pięć trzy, Team cztery cztery, I M Company trzy procent i to jest ten największy spadek, jeżeli chodzi o ten indeks. To są te spółki, a na obrotach dzisiaj liderami są Mercator piętnaście baniek, Wielton pięć baniek, DataWalk cztery dwieście, trzy osiemset, A T M Grupa. To jest ten top, jeżeli chodzi o obroty. Jeżeli chodzi o New Connect, czyli indeks dla wszystkich wilków z G P W, kochających spółki, które rosną osiemdziesiąt dziewięć procent dziennie, no to to jest idealny rynek Nieograniczone ryzyko i nieograniczone poziomy zwrotu dzienne. E, niesamowite. B L K e, dzisiaj osiemdziesiąt dziewięć procent do góry do weryfikacji, e, Invention pięćdziesiąt trzy oczywiście, e, Techni trzydzieści osiem, Imagis trzydzieści pięć, e, tutaj ładny obrót, Polman, trzy banki trzydzieści jeden procent do góry, to jest jakiś naprawdę kosmos. E, Intelvis dwadzieścia osiem, e, z Pyrosoft dwadzieścia trzy, Biomaxima, tutaj mamy trzynaście procent, Spyrosoft coś kojarzę, chyba dzisiaj nawet tweetowałem o nim. No ciekawe, ciekawe. I popatrz, ile tego jest, popatrz, ile tego jest, naprawdę, no New Connect to jest... Pamiętaj, że na New Connectie inwestorzy indywidualni rozdają kartę, a nie kapitał zagraniczny. Zerknijmy na to, co dzisiaj najmocniej oberwało. No to trzeba oczywiście zweryfikować, żeby się dowiedzieć, co tam się tak ciekawego dzieje. Nextbike też negatywna informacja ze spółki poszła, no i niestety zrzuta jest w trakcie, trzydzieści dziewięć procent w dół, Domlek dwadzieścia siedem procent w dół. Szukajmy czegoś na obrotach, bo widzisz, tutaj też to ryzyko niestety zbiera swoje żniwo, tutaj coś się dzieje. osiemnaście procent, tu większy obrót, czternaście procent C M I, tutaj mamy siedem level dziesięć procent, coś jeszcze nam się wyróżnia pod względem obrotów. Kolejna spółka dziesięć procent, czy tutaj Digital siedem procent, no tak to właśnie wygląda od dołu, a zerknijmy sobie teraz na obroty, kto wygrzewał dzisiaj na New Connect pod względem obrotów. Soft Blue absolutnym liderem dziesięć baniek, Biomaxima dziewięć i pół, Inogin cztery pięćset, trzy siedemset Pullman, Bluebear banieczka przebita, również M B F Grupa i Columbus. Jeżeli chodzi o indeks szeroki W I G, zobaczmy, co tutaj ciekawego się dzieje na W I G-u. I widzimy tak, no Rubiko, no to absolutnie do weryfikacji, chociaż zerknę już na statystyki, może mam już jakieś zamknięcie podsumowane. Zobaczmy, co tutaj ciekawego się oczywiście dzieje, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tą spółkę. Jest trzydzieści dwa procent dokładnie, to jest potwierdzone. Jeżeli chodzi o ostateczne, Herkules dwadzieścia trzy, jak widzimy, Tibul osiemnaście, siedemnaście M W S i to są te największe dzisiaj wzrosty. Co jeszcze rośnie nam dwucyfrowo bardzo ładnie: M W S, Ferro, CityServe, Wielton, Rank Progress, Maxcom, Nowa Gala czy P G O, Ropczyce. No widzimy, że no pięknie, pięknie, naprawdę dzisiejsza giełda poszalała. Popatrz, ile tego jest, zieleń w pełni. Bardzo nas to cieszy oczywiście. Zobaczmy za to, co dzisiaj zrzucane było najmocniej. Dzisiaj traci tak, Provident dwadzieścia jeden procent w dół, e, potem Termorex jedenaście procent w dół, Sunville dziesięć procent w dół, e, Mercator siedem osiem, e, Atende siedem osiemdziesiąt dwa. To są te największe spadki. Przewinę Ci, żebyś jeszcze mógł sobie zerknąć niżej, co tutaj się tak naprawdę wydarzyło. No i pytanie oczywiście, co jutro nas czeka, co jutro może się wydarzyć, czwartek. Zobaczmy przede wszystkim, jakie info na rynek napłyną ze spółek, to co jest oczywiście publicznie dostępne i widzimy, że w czwartek no sporo tych informacji, sporo wyników za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego roku.
Również jeszcze jakieś niedobitki za ubiegły rok, no i walne oczywiście, na co po niektórych spółkach. Troszkę tego jest, tak więc tutaj Cię zapraszam. Jak inwestować kropka com, zakładka info, jak tylko sobie info naciśniesz, to od razu się przeniesiesz i będziesz wiedział, co tak naprawdę się jutro wydarzy. Mam nadzieję, że pozytywna sesja za Tobą, bo naprawdę dzisiaj widzieliśmy bardzo ciekawe wzrosty, aż sam jestem ciekawy, co się wydarzy jutro i w piątek i czy naprawdę ten tydzień będzie można zaliczyć do pełni udanych, bo same wzrosty będą tutaj mocno cisnąć do góry, czy też nie. Daj znać w komentarzu, jak Ci poszło. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, hej.